Wprowadzenie. Historia zatrutego bohatera. Dawno, dawno temu istniała kraina, o której krążyły prawdziwe opowieści. W najodleglejszym zakątku tej krainy żył człowiek, który nosił przydomek Zeki Truciciel. Ludzie wstrzymywali oddech nawet przechodząc obok niego, ponieważ każde jego słowo było trujące. Ale pewnego dnia Markus, stoicki filozof, przybył do wioski i postanowił zmierzyć się z Zekim. Markus pomyślał, że Poison Clever w rzeczywistości niesie ze sobą głęboką mądrość i że trzeba wiedzieć, jak sobie z nim radzić. Ta historia opowiada o tym, jak możemy radzić sobie z trującymi ludźmi w świetle filozofii stoickiej. Rozpoznawanie, zrozumienie źródła trucizny i wyznaczanie granic. Stawanie się stoickim strażnikiem granic. Filozofia stoicka jest jak kompas w chaosie życia. Naszym pierwszym krokiem powinno być rozpoznanie toksycznych ludzi i zrozumienie przyczyn ich zachowania. Ludzie ci często zachowują się w ten sposób z powodu własnego wewnętrznego bólu, strachu i niepewności. Zrozumienie ich pomaga nam określić, jak sobie z nimi radzić. Podobnie jak stoicy, musimy pamiętać, że mamy moc wyboru naszej reakcji na wydarzenia lub ludzi. Podczas interakcji z toksycznymi ludźmi ważne jest, aby zachowywać się jak stoicki strażnik granic. Częścią tego procesu jest zadanie sobie pytania, czy słowa lub zachowanie tej osoby zakłócą nasz spokój ducha. Jeśli odpowiedź brzmi tak, być może będziemy musieli ograniczyć nasze interakcje z tą osobą. Filozofia stoicka radzi nam, by nie pozwalać czynnikom zewnętrznym zakłócać naszego wewnętrznego spokoju. Wymaga to bycia strażnikiem własnego wewnętrznego świata, wyznaczając zarówno fizyczne, jak i mentalne granice. Brak reakcji. Zbroja przeciwko trującym strzałom i dobre intencje. Współczucie dla trujących ludzi. Stoickim sposobem na odbijanie strzał trujących ludzi jest brak reakcji. Ich słowa i czyny mogą wpływać na nas tylko wtedy, gdy nadajemy im znaczenie. Dlatego wielką moc ma budowanie zbroi przeciwko takim strzałom, czyli pozostawanie bez reakcji. Oznacza to, że ich słowa nie mają na nas wpływu, że nie reagujemy na rzeczy poza naszą kontrolą. Okazywanie współczucia toksycznym ludziom jest cnotą stoicką. Nie oznacza to akceptacji lub aprobaty dla ich zachowania, ale okazywanie im zrozumienia i empatii. Toksyczni ludzie często mają trudności z radzeniem sobie z własnymi wewnętrznymi zmaganiami i cierpieniem. Bycie dla nich życzliwym może być jedną z rzadkich form zrozumienia, jakie napotykają w swoim życiu. Unikanie toksyczności dzięki stoickiemu stylowi życia. Filozofia stoicka oferuje skuteczne sposoby radzenia sobie z toksycznymi ludźmi. Filozofia ta pomaga nam chronić się przed wpływem toksycznych ludzi poprzez utrzymywanie własnego wewnętrznego spokoju, wyznaczanie granic, niereagowanie i decydowanie się na życzliwość w każdej sytuacji.
Historia spotkania Markusa z trującym klewerem pokazuje siłę i wpływ praktyk stoickich. Radzenie sobie z toksycznymi ludźmi, kierując się filozofią stoicką, może prowadzić do większego spokoju i zrozumienia w naszym życiu. W tej podróży ważne jest, aby pamiętać, że mamy moc, aby uczynić siebie i otaczający nas świat lepszym miejscem. Koncentracja. Koncentracja na naszym wewnętrznym świecie. Filozofia stoicka radzi nam, aby nie pozwolić chaosowi świata zewnętrznego zakłócać naszego wewnętrznego spokoju. Wymaga to skupienia się na własnym świecie wewnętrznym i rozwoju, zwłaszcza jeśli chodzi o toksycznych ludzi. Jak podkreślił Marek Aureliusz w swoim powrocie do jaźni, prawdziwe szczęście i spokój umysłu nie pochodzą z czynników zewnętrznych, ale z naszego własnego stanu wewnętrznego. Dlatego też, gdy napotykamy toksycznych ludzi, zamiast pozwolić, by ich zachowanie nami wstrząsnęło, powinniśmy skupić się na własnym rozwoju osobistym i wewnętrznym spokoju. Zrozumienie. Siła empatii i komunikacji, stoickie budowanie dialogu. Wczuwanie się w zachowanie toksycznych osób jest podejściem stoickim. Próba zrozumienia, dlaczego zachowują się tak, jak się zachowują, pozwala nam bardziej świadomie zarządzać naszą reakcją. Epiktet mówi, że zachowanie ludzi jest kształtowane przez ich własne postrzeganie i wewnętrzny świat. Z tej perspektywy okazywanie współczucia toksycznym ludziom oznacza uznanie, że oni również zmagają się z trudnościami. Nie usprawiedliwia to ich zachowania, ale sprawia, że reagujemy na nie z większym współczuciem i zrozumieniem. Przyjęcie stoickiego podejścia do radzenia sobie z toksycznymi ludźmi może pomóc nam zarządzać sytuacją w zdrowszy sposób. Oznacza to unikanie bezpośredniej konfrontacji i niezniżanie się do ich poziomu. Rada Seneki obejmuje znaczenie reagowania na innych w sposób pełen szacunku i spokoju. Oznacza to, że nie powinniśmy naruszać naszych własnych wartości, nawet gdy reagujemy na ich zachowanie. W ten sposób nasza komunikacja staje się bardziej znacząca i skuteczna. Akceptacja. Rzeczy, których nie możemy kontrolować i epilog. Filozofia stoicka i postawa przeciwko toksyczności. Jednym z fundamentów filozofii stoickiej jest rozróżnienie między tym, co możemy, a czego nie możemy kontrolować. Nie możemy kontrolować zachowania toksycznych ludzi, ale możemy kontrolować nasze własne reakcje. Pozwala nam to zachować spokój umysłu, nawet w obliczu trudnych sytuacji. Marek Aureliusz podkreśla, że nie jesteśmy kształtowani przez wydarzenia w naszym życiu, ale przez nasze reakcje na te wydarzenia.
Dlatego też, gdy napotykamy toksycznych ludzi, akceptacja ich zachowania i reagowanie na nie w zdrowy sposób jest ważną częścią stoickiego stylu życia. Stoickie sposoby radzenia sobie z toksycznymi ludźmi prowadzą nas na ścieżkę wewnętrznego spokoju i rozwoju osobistego. Podejścia te pozwalają nam żyć zgodnie z własnymi wartościami i wewnętrznym spokojem, bez wpływu na zachowanie toksycznych ludzi. Filozofia stoicka daje nam siłę w obliczu życiowych wyzwań i pomaga nam zmniejszyć wpływ toksyczności na nas. Wizyta Markusa w wiosce i jego spotkanie z trującym spryciarzem jest niezapomnianym przykładem tego, jak stoickie zasady mogą być stosowane w praktyce. Ta historia przypomina nam o tym, jak ważne jest zachowanie spokoju umysłu, wybieranie własnych reakcji i zachowanie kontroli nad własnym życiem podczas interakcji z toksycznymi ludźmi. Odporność, stoicka odporność i autorefleksja w trudnych sytuacjach. Refleksja nad własnym zachowaniem. Filozofia stoicka radzi nam rozwijać odporność, która czyni nas odpornymi w obliczu trudności. Kiedy napotykamy toksycznych ludzi, sytuacje te czynią nas silniejszymi na ścieżce osobistego rozwoju. Epiktet mówi, że trudności życiowe są w rzeczywistości okazją do trenowania naszego ducha i uczynienia nas bardziej odpornymi. Interakcja z toksycznymi ludźmi może być postrzegana jako jedna z takich okazji. Cierpliwość, zrozumienie i odporność, jakie wykazujemy w kontaktach z nimi, kształtują nasz charakter i zwiększają naszą wewnętrzną siłę. Stoicy podkreślają znaczenie autorefleksji. Kiedy wchodzimy w interakcję z toksycznymi ludźmi, przegląd naszych własnych zachowań i reakcji jest ważnym krokiem w naszym rozwoju. Pomocne może być zadanie sobie następujących pytań. Jak wierny byłem stoickim zasadom w tej sytuacji? Czy moje reakcje pomogły mi zachować spokój ducha? Czy jest coś, czego mogę się nauczyć z tego doświadczenia? Takie autorefleksje czynią nas bardziej świadomymi i pozwalają nam skuteczniej radzić sobie z podobnymi sytuacjami w przyszłości. Inwestowanie w przyszłość, a long-term perspective oraz community, creating a supportive environment. Filozofia stoicka radzi nam, abyśmy brali pod uwagę długoterminowe konsekwencje danego wydarzenia, a nie jego natychmiastowe skutki. Nasze interakcje z toksycznymi ludźmi mogą być trudne w danej chwili, ale lekcje, których się uczymy i wewnętrzna siła, którą zyskujemy dzięki tym doświadczeniom, przynoszą nam korzyści w dłuższej perspektywie. Seneka twierdzi, że trudności życiowe czynią nas mądrzejszymi i bardziej odpornymi. Z tej perspektywy, gdy napotykamy toksycznych ludzi, możemy skupić się na tym, jak te doświadczenia mogą nas ulepszyć. Stoicy uznają również znaczenie społeczności i wspierających relacji. Radzenie sobie z toksycznymi ludźmi może czasami sprawiać, że czujemy się samotni. Dlatego znalezienie i bycie częścią społeczności ludzi o podobnych wartościach może dać nam siłę w tym procesie.
Wspierające środowisko pomaga złagodzić negatywne skutki toksycznych interakcji i daje nam moralne wsparcie, którego potrzebujemy, aby zachować odporność w trudnych czasach. Postępy w stoickiej podróży. Interakcja z toksycznymi ludźmi może być nieuniknioną częścią życia. Jednakże uzbrojeni w filozofię stoicką, możliwe jest pokonanie tych wyzwań i zachowanie wewnętrznego spokoju. Wspomniane powyżej zasady mogą nas poprowadzić podczas interakcji z toksycznymi ludźmi i poprowadzić nas dalej na naszej drodze rozwoju osobistego. Dzięki narzędziom, których dostarcza nam filozofia stoicka, możemy stać się bardziej świadomymi, odpornymi i spokojnymi jednostkami, gdy napotykamy toksycznych ludzi. Historia Markusa z trującym spryciarzem pokazuje, że przestrzegając stoickich zasad w obliczu przeciwności losu, można osiągnąć wewnętrzny spokój i rozwój osobisty. W tej podróży każdy z nas ma szansę odkryć w sobie stoickiego filozofa i kształtować swoje życie w bardziej znaczący sposób. Ciekawość, pragnienie nauki i rozwoju oraz wierność własnym wartościom. Stoickie życie zachęca do ciągłego uczenia się i samodoskonalenia. Kiedy napotykamy toksycznych ludzi, możemy postrzegać tę sytuację jako okazję do kwestionowania własnych pomysłów i zdobywania nowych perspektyw. Marek Aureliusz podkreśla, że postęp na ścieżce mądrości jest możliwy dzięki uczeniu się na podstawie wszelkiego rodzaju doświadczeń, jakie oferuje nam życie. Wyzwania stawiane nam przez toksycznych ludzi testują naszą cierpliwość, zrozumienie i empatię. Uczenie się na podstawie tych doświadczeń posuwa nas naprzód w naszej podróży rozwoju osobistego, utrzymując naszą ciekawość i zdobywając nowe spostrzeżenia. Filozofia stoicka podkreśla znaczenie pozostawania wiernym własnym wartościom. Kiedy wchodzimy w interakcję z toksycznymi ludźmi, może to nami wstrząsnąć i sprawić, że zwątpimy w nasze własne wartości. Jednak przestrzegając zasad stoickich i zachowując własną wewnętrzną integralność, możemy przezwyciężyć takie trudności. Seneka twierdzi, że to, co czyni nas naprawdę szczęśliwymi, to nie zewnętrzne osiągnięcia czy aprobata innych ludzi, ale pozostanie wiernym własnej wewnętrznej integralności i wartościom. Oznacza to, że w kontaktach z toksycznymi ludźmi nie możemy narażać na szwank naszych własnych wartości i zachować te rzeczy, które oferują nam prawdziwe znaczenie i spełnienie.